Witam Cię na tester produktu. Dzisiaj pokażę Ci taki fajny komplet, który już od tak naprawdę od ponad roku na niego polowałem, aż go wreszcie kupiłem. Widzę, że teraz jest z firmy Keter, nie wiem jak było wcześniej. Jest to stylowy komplet meblowy o fakturze ratanu. Często się mówi, że ratanowy. No nie jest ratanowy, to jest tylko faktura ratanowa. Ja Wam to pokażę, jak wygląda oczywiście opakowanie jak zawsze w środku, jak, co się znajduje. A na końcu, tak jak poprzedni film z grillem, będzie dla zainteresowanych oczywiście, jak go składałem. Zaczynamy. A więc na początku tak wygląda w opakowaniu. Wymiary opakowania może się przydadzą. Jest to długi na sto dwadzieścia na osiemdziesiąt pięć i wysokość jego, tak jak leży w tym wypadku, sześćdziesiąt dwa centymetry. Jest to ważne w tym wypadku, bo jakbyście chcieli na przykład do samochodu wsadzić, no to będzie pewnie problem. Tak wygląda. Ja tu akurat z tej firmy kupiłem. Fajnie to wyszło. Dobrze, ok. Tu jest cały pokazany zestaw, jak on wygląda. Po już po złożeniu, kolor ten, antracyt. Tutaj macie dwa razy fotele, jednak taka kanapa podwójna i stolik, który mi się najbardziej podobał, czyli ten z tych pierwszych, który powstał. Tu jeszcze są informacje, że nie wolno oczywiście skakać, gonić i tak dalej na, na stol, na tym stołku, krześle, fotelu, przepraszam. sto dziesięć tu mamy obciążenia, stolik ma siedemdziesiąt pięć, łatwość mycia i tak dalej. Tutaj mamy ważne informacje, możecie zastopować, przeczytać. Ok, zaczynamy otwierać. Zobaczmy, co jest w środku. Jest tak ładnie dość układane, jak powinno być. Informacja, pewnie pokazanie, tak, jak składać będziemy, bo to oczywiście jest rozłożone. Tak, ok. To już będziemy pokazywać za chwilę. To sobie będzie trzeba pootwierać wszystko, sprawdzić, czy to jest segment. Tak, można zdjąć to. Tak, dobra, ja wam to pokażę z boku. Ok. Ja już otwarłem, złożyłem ten zestaw dla Was. Yy, oczywiście składanie zobaczycie na końcu filmu yy, tego oczywiście, gdyż on będzie jak zwykle, bo najlepiej jest to zrobić, czyli w przyspieszonym tempie, yy, abyście sobie dostrzegli, jak się go składa. A tak wygląda.
Oczywiście to jest y, mój gust, y, jeśli chodzi o wybór tych mebli. Tak jak wspomniałem, no już ponad rok na niego, no nie, że, polo, nie, że polowałem, tylko po prostu um, jakoś nie było mi po drodze go kupywać, aż go wreszcie kupiłem. Nie ukrywam, troszeczkę droższy jest po tym czasie, więc znaczy, że jest chodliwy produkt, gdyż nadal się podoba. Fajne, fajne to wszystko jest. To jest ala rattan, tak jak wspomniałem. Przepustowość ma, czyli deszcz przejdzie jakby co. Tu mamy takie gąbeczki. Dość fajne. Nie są zbyt e, takie liche. Jest to dość, dość fajne. Jak już wspomniałem, jest to z firmy, w tym wypadku Keter. E, kiedyś wydawało mi się, że nie było pod tą nazwą, ale mogę się mylić. Naprawdę to fajnie wygląda. Podoba mi się jego, e, ich wyprofilowanie. Tu jest mocniej. No, o, tu odpadły kawałeczek, no ale to, to są tylko zaślepki. Z gorąca prawdopodobnie, bo jak składałem, to niektóre elementy były po prostu takie miękkie się robiły. Ale jest solidny, nie ukrywam, jest naprawdę solidny ten produkt. No i mogę powiedzieć, że rekomenduję ten produkt, jeśli chodzi o program Tester Produktu, go rekomenduję. Oczywiście ja wydałem pieniądze na niego, nie dostałem go, ani nie przyszedł sobie święty Mikołaj. Ja po prostu sam go kupiłem za własne pieniądze. Podoba mi się po prostu jego, no nietuzinkowy design. No rewelacyjny po prostu. I no jest dobry. Jest bardzo dobry moim zdaniem. I cenowo, jakościowo. I jeszcze jest fajna sprawa, ja tu zostawiłem. Po złożeniu jeszcze zostaje nam trochę elementów. I to jest fajne. Dlaczego? Jest fajne, dlatego że w trakcie jedna śrubka mi pękła. Po prostu no, ja mam trochę siły, więc mogę przeciążyć. Jak ja w samochodzie potrafię zepsuć śrubę w kole w, w T cztery. Tutaj mamy kluczyk, który też mi pęknął. Nie wiem, czy będzie widać na nagraniu przyspieszonym. No i nawet mamy zaślepki kilka, więc trzeba na nie też uważać, żeby nie zepsuć. Jest ich trochę, więc jakby ktoś go składał, gdzieś przewoził, no to zawsze się przyda. Rewelacja, naprawdę polecam ten produkt. I doszliśmy do końca tego odcinka mebli ogrodowych z firmy Keter w tym wypadku. Oczywiście możliwe, że ona jest jeszcze, one są jeszcze w innych e, nazwach firmy. To jest oczywiście mój wybór, to nie jest wasz wybór, to jest oczywiście mój wybór. Ja już, tak jak wspomniałem, ponad rok czasu już na niego, no nie, że polowałem, po prostu nie było mi po drodze go kupić.
Ale byłem tak uparty i go kupiłem. I to nie upartość spowodowała, że kupiłem ten produkt, tylko jednak ten design, ta stylistyka wciąż jest bardzo dobra, trzyma się jakby ta moda. Nie jest to jakieś wyciosane z jakichś tam kawałków posklejane i, i żeby tylko sprzedać, puścić tam do klienta. Nie, to ma wyglądać, ma to mieć jakiś tam kunszt, tak? Więc to mi się bardzo podoba i, i naprawdę są solidne jak za tą cenę. I nawet mógłbym powiedzieć, że bardzo solidne. No i co? I jeżeli oczywiście chcecie, jest druga część tego składania tych mebli, oczywiście w przyspieszonym tempie w drugiej części. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału Tester Produktu, zaznaczenia dzwoneczka. A dlaczego? Ano dlatego, że już niebawem mam dla Was małe prezenty w postaci kubków z logiem Tester Produktów w białym kolorze, już niedługo będą też i w czarnym, jak również podkoszulki z logiem Tester Produktu. Oczywiście dla y, osób, które będą wylosowane lub spełnią pewne warunki. Y, I to już niebawem się dowiecie o tym w kolejnych odcinkach, gdy będziecie oczywiście je śledzić. Y, No i co? I widzimy się w kolejnych odcinkach serii Tester Produktu. Pamiętaj, bądź na bieżąco, bo już zaczynają się powoli nagrody właśnie dla Ciebie. I to nie tuzinkowe. Woda, sok, byle zdrowo. Trzymaj się, do następnego odcinka.